Polska branża budowlana jest przygotowana na ten pik i kumulację inwestycyjną, która przed nami. Myślę, że udowodniliśmy to już. Udowodniliśmy to już przy okazji poprzedniej perspektywy inwestycyjnej w Polsce, czy to było wcześniej euro, czy, czy, czy później. Mamy się czym chwalić. Naprawdę wielu ludzi z Europy jest pod wrażeniem tego, jak sprawnie wykorzystaliśmy środki unijne, jak potrafiliśmy sprawnie zrealizować duże, skomplikowane inwestycje. Także ja tu się nie obawiam, natomiast z tego naszego doświadczenia potrzebujemy wyciągać wnioski i po prostu nie powielać błędów, które kiedyś już tam się może zdarzyły. Realizacja dużych przedsięwzięć inwestycyjnych w jednym czasie, w skumulowanym, w skumulowany sposób na pewno generuje różnego rodzaju ryzyka. Pierwszy to na pewno dostępność materiałów. Nawet jeżeli zdolności produkcyjne będą wystarczające, to też jest kwestia logistyki transportu, tak? Każdy będzie chciał mieć te materiały w tym samym czasie, w tym samym momencie. Także jest to coś, nad czym trzeba myśleć i, i też o tym pamiętać. Dużym problemem w dzisiejszych czasach w Polsce to jest jednak dostępność wykwalifikowanej kadry yy, i, i w ogóle nie tyle wykwalifikowanej, ale też i pracowników fizycznych. Yy, Nie mamy dzisiaj dostępu pracowników z Ukrainy yy, i jest to coś, co, co też yy, musimy pamiętać, że, że ten, ta, ta, ta dostępność zasobów jest limitowana yy, ludzkich. Mamy też yy, tematy związane z inflacją, z waloryzacją i zabezpieczeniem pewnych ryzyk finansowych, które się mogą wydarzyć yy, w trakcie realizacji yy, inwestycji yy, infrastrukturalnych. No i też szybkie i sprawne rozwiązywanie sporów, pewnych zmian projektowych, tego wszystkiego, co czasem trwa po prostu zbyt długo i, i musimy ograniczyć wpływ na realizację projektów tego typu zagadnień. Dzisiaj obserwujemy na pewno taki trend, że budownictwo nie jest takim popularnym kierunkiem wśród młodzieży. Budownictwo przegrywa z I T, z różnymi innymi kierunkami. I to jest wyzwanie dzisiaj dla, dla branży budowlanej, żeby jakoś zachęcić młodych ludzi do tego, żeby, żeby chcieli i zainteresowali się budownictwem. No dzisiaj obserwujemy bardzo duży odpływ studentów z takich kierunków inżynierskich. W skali ostatnich kilku lat to jest spadek do trzydziestu siedmiu procent i to jest na pewno wyzwanie, bo to jest kluczowy zasób, który umożliwia funkcjonowanie i realizację kontraktu. Infrastruktura, czy to budowa, czy później musimy pamiętać o tym, że będziemy musieli utrzymywać, modernizować istniejącą y, infrastrukturę, którą dzisiaj budujemy od nowa, a później ją będziemy utrzymywać. Y, to jest naprawdę zajęcie, które tutaj będzie przez lata i myślę, że y, tego typu y, działania, które zachęcą młodych ludzi do, do tego, żeby pomyśleć o, o tych kierunkach, są niezbędne, dlatego że nawet jeżeli skończymy już tą, ten pik budowlany, to, to na pewno będzie dalej zajęcie i będą tematy modernizacyjne, którym też ktoś musi się zająć.